Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
Kronika paryska.
I Piotr Witt. Dzień dobry, panie redaktorze.
Witam pana, panie prezesie, witam państwa. W odróżnieniu od wielkich producentów broni, ja na wojnie rosyjsko-ukraińskiej straciłem. Ukraiński przekład mojej książki o Chopinie wyszedł drukiem w Kijowie kilka miesięcy przed inwazją Putina, pięknie wydany przez znane wydawnictwo Duch i Litera. I co? Jak pan pyta czasami? I nic. Z honorarium przewidzianego w kontrakcie nie otrzymałem ani grosza, ani centima, ani hrywny. Na ponawiane wielokrotnie wezwania do zapłaty wydawca Duch i Litera nie odpowiada. Właściciel wydawnictwa Duch i Litera po trudach wojny odpoczywa czasem w Paryżu. Mnie unika. Litera to ja, a on to duch. Ale pocieszam się myślą, czymże są moje straty w porównaniu z ewentualną przyszłością Lockheeda Martina, Northropa Grummana, Thalesa i innych wielkich producentów broni, jeżeli nastąpi rozejm. Gdyż wojna obecnie ma się ku końcowi. Nie to, żeby brakowało woli walki. Prezydent Zełenski nie rozstaje się z wojskowym podkoszulkiem. Prezydent Józio Biden znacząco szura nogami i groźnie kłapie szczęką, kiedy w rzadkich momentach wychyli głowę zza pleców Kamali Harris. Nadal nie zgadza się, aby Ukraińcy używali jego rakiet do wojny z ruskimi, ale obiecuje im dostarczyć bomby szybujące Joint Standoff Weapon Joint Standoff Weapon o zasięgu 130 kilometrów. Będą one przenoszone przez amerykańskie samoloty F-16. Putin milczy. Tak jest w sztabach. Na froncie pociski, rakiety i bomby latają wciąż, zabijają i niszczą. Po przeszło 2 latach walk armie zaczynają odczuwać niedostatki. Po obu stronach brakuje mięsa armatniego. Według służb francuskich średnia strat rosyjskich w walkach wynosi obecnie 1000 żołnierzy dziennie, zabitych, rannych, zaginionych, wziętych do niewoli. Kim ich zastąpić? Dwie mobilizacje zarządzone w 2022 roku spowodowały masową ucieczkę dziesiątków tysięcy młodych Rosjan do Armenii, do Turcji, do Finlandii. Na ten temat Putin także milczy. Wydał decyzję wcielenia do armii Czeczenów, Kirgizów i innych cudzoziemców. Nie wystarczyło. Spróbowano zachęty. Ministerstwo Wojny rozwinęło masową kampanię rekrutacji drogą pięknych plakatów. Otwarto biura rekrutacji na rogach moskiewskich ulic.
Wysoka premia dla ochotników przy podpisaniu kontraktu, żołd dziesięciokrotnie wyższy od średniej pensji i równowartość 50 tysięcy euro w pierwszym roku dla prostego żołnierza. Mięso armatnie stało się coraz rzadsze i droższe od najdroższej wołowiny. Na koniec 120 tysięcy euro obiecane rodzinie w przypadku, jeżeli żołnierz zostanie zabity, pod warunkiem, że jego ciało będzie odnalezione. Lub do wyboru samochód osobowy albo ciężarówka, jeżeli bliscy wyrażą takie życzenie. Ukrainie z kolei potrzeba co najmniej 300 tysięcy nowych żołnierzy, żeby powstrzymać postępy Rosjan na froncie. Żeby pozyskać niezbędny surowiec, nowa ustawa obniżyła wiek rekruta z 27 do 25 lat. Średni wiek żołnierza ukraińskiego wynosi obecnie 43 lata. To jest o 10 lat więcej niż w 2022 roku. Niedawno dowództwo ukraińskie z braku rezerw postanowiło zatrzymać na froncie żołnierzy walczących już od 2 lat. Według danych profesor Sophie Marino z Uniwersytetu Katolickiego w Lowanium od czasu inwazji 650 tysięcy mężczyzn w wieku poborowym opuściło Ukrainę. Inni twierdzą, że jest ich więcej. Stąd apel do kobiet ukraińskich o wstępowanie do wojska. Według ukraińskiego Ministerstwa Obrony armia 2024 roku składa się w 15% z kobiet. Służy ich obecnie ponad 67 tysięcy. Po obu stronach frontu podstawowym problemem stała się motywacja, albo raczej jej brak. Pradziadkowie obecnych Rosjan umierali za Stalina, ich dziadkowie za socjalizm, rodzice za wolność, ich samych nawołuje się do umierania za wielką Rosję. Kłopot z tym, że oni wcale nie chcą umierać ani za wielką Rosję, ani za Putina, ani nawet za pieniądze. Najmniej kłopotów z wyborem mieli pradziadkowie między powolną agonią w gigantycznym gułagu albo prędką śmiercią od kuli. Wybierali często to drugie, a zresztą szeregi uzbrojonych NKWD-istów za plecami popychały do grobu. Młodego pokolenia nie pociąga wizja śmierci za wielką Rosję. Chcą żyć, choćby po to, aby konsumować wspaniałe produkty zachwalane im w telewizji. Pamiętają, że wysiłek milionów ich rodaków, walka o wolność z narażeniem życia, wzbogacił głównie garstkę miliarderów, oligarchów. Nawet obiecane gratyfikacje nie wszystkich przekonują. Podobnie myślą ich przeciwnicy, młodzi Ukraińcy. Woleliby inną przyszłość niż los mięsa armatniego dla wielkich producentów broni masowego zniszczenia. Zgryzota powszechna.
Nawet Francuzi z natury pesymistyczni i zatrwożeni wolą w ostateczności łykać pigułki uspokajające i środki nasenne, niż przywdziać mundur i wyjść na pole walki. W połowie września Ministerstwo Armii wszczęło oficjalną kampanię zakrojoną na szeroką skalę celem rekrutacji 16 tysięcy żołnierzy armii czynnej i 5 tysięcy rezerwistów. Znacznie wcześniej, już przed wakacjami, widziałem w Wersalu kolorowe afisze przedstawiające, jak to na wojence ładnie. Można sobie postrzelać z pistoletów automatycznych, przejechać się okrętem albo polatać samolotem, w zależności od wybranego rodzaju broni. Dotyczy to chłopców i dziewcząt bez różnicy. Armia nie czyni dyskryminacji. Mimo wysiłków najlepszych specjalistów od reklamy i najpiękniejszych fotografii, młodzi ludzie wybierają raczej nudne życie w przebrzydłym społeczeństwie konsumpcyjnym niż przyjemności zabijania i umierania samemu w okopie. Nawet w narodzie amerykańskim, tak podatnym na wszelką propagandę, US Air Force wysłała w sierpniu notę wewnętrzną znaną wywiadowi francuskiemu, że brak jej 1850 pilotów, z czego 1140 pilotów myśliwców. Amerykańskiej armii lądowej natomiast brakuje 41 tysięcy mężczyzn i kobiet. Manko także w formacjach Gwardii Narodowej i US Marines. 13 września Lloyd Austin, odpowiednik naszego ministra obrony, oświadczył, że obecnie trzeba będzie rekrutów otoczyć szczególną opieką. Oznacza to, podobnie jak w Rosji, zadbać o ich życie rodzinne, mieszkanie, dzieci, zapewnić pracę współmałżonkowi. Mięso armatnie zawsze kosztowało w Ameryce więcej niż gdzie indziej. Obecnie zdrożało wielokrotnie. Odmowa dostarczenia broni Izraelowi obudziła wściekłość na Emmanuela Macrona nie tylko ze strony Netanyahu vel Malejkowskiego. Jak można odmawiać czegokolwiek Izraelowi? Oburzyli się europeiści wspomagani przez niedobitki starej gwardii mitterrandowskiej w rodzaju Michela Sapina. To prawda, że traktat ONZ-u z 2013 roku zabrania dostarczania broni krajowi w wojnie, który, cytuję, gwałci w sposób poważny i powtarzany prawa osób. To prawda, że dopomaganie rządowi oskarżonemu przez Trybunał Międzynarodowy o ludobójstwo oznacza wspólnictwo w zbrodni ludobójstwa, ale przecież nie można krępować się podobnymi obiekcjami, gdy chodzi o naród wybrany, o Izrael.
Prezydent francuski ma jednak obowiązek liczyć się z własną opinią publiczną. Studenci Sciences Po i uniwersytetów od miesięcy protestują przeciwko akcji ludobójstwa, podobnie jak tysiące komitetów obywatelskich w całej Francji. Avi Pazner, były ambasador Izraela we Francji, przypomniał odpowiedź udzieloną niegdyś Netanyahu przez prezydenta Chiraca. Nie wierzę panu w ani jedno słowo. Cała pańska polityka służy tylko temu, żeby prowokować Palestyńczyków. Chiraca już nie ma, ale Netanyahu prowadzi nadal swoją politykę. Do usłyszenia.
A Piotr Witt na szczęście nadal prowadzi swoją kronikę paryską. Słuchacz napisał Witt na prezydenta. Nie wiem, czy pan Piotr Witt, pan redaktor, bierze pod uwagę taki akt desperacki i zgłosi się jako kandydat w wyborach prezydenckich. Tych kandydatów zresztą będzie wielu, nie tylko kandydat koalicji Trzeciej Drogi, Lewicy, ale też tacy kandydaci zupełnie z innych, jak Marek Jakubiak, który prawdopodobnie wystartuje w wyborach prezydenckich, ale będzie jeszcze kilku kandydatów. Na pewno te wybory prezydenckie będą bardzo ciekawe. Dobrze, to zło dobrem zwycięża i zbliżamy się do tego dnia, do 40. rocznicy zabójstwa, męczeńskiej śmierci księdza Jerzego. Przypominam Państwu, że o godzinie 13 marsz papieski wyruszy spod kościoła Świętej Anny i powędruje dokąd? Posłuchajmy.